Siema, z tej strony Bepolański 666. To będzie takie krótkie info dotyczące nowej edycji lub mapy serwera. Musieliśmy niestety zrobić nową mapę na serwerze z powodu tego, że tamta mapa była mocno uszkodzona. Jak wgrywaliśmy mapę na MineSerwa z mojego kompa, to ona się cały czas bugowała. Wiele chunków na tej mapie, czy tam regionów było uszkodzonych i dalej jest. I tylko jakiś gracz widział lub się pojawił na tym regionie, to serwer miał kompletnego laga i trzeba było go resetować. I ja razem z administratorem MineSerwa próbowaliśmy wczoraj 3 godziny go usunąć, znaczy te problemy z regionami usunąć, ale niestety nam się to nie udało. Udało nam się tylko usunąć dwa takie regiony, ale się cały czas nowe pojawiały i to po prostu nie miało sensu. Musielibyśmy to tak cały czas naprawiać. I dlatego musieliśmy niestety zrobić nową mapę. Przepraszamy wszystkich za to. Jeszcze wszystko dotyczące VIP-ów, super VIP-ów, levela i rzeczy kupionych w item shopie, to VIPy i super VIPy będą oddane na taką ilość dni, która została graczom przed zmianą IP, a levele i jabłka to zostaną oddane wszystkie, które zostały kupione w ciągu 10 dni. Dzisiaj jest 25, to znaczy, że jak ktoś kupił jabłka lub level 15, to oczywiście odzyska, a jak już ktoś kupił 14, to niestety nie. I to było właśnie to krótkie info dotyczące serwera TheFactions i nowej mapy. Ja jeszcze raz przepraszam i w ogóle my was przepraszamy. I no, siema i widzimy się na serwerze.